Malezyjski PT-91 Pendekar. Krótki opis, czyli taka eksportowa wersja naszych czołgów PT-91, które w 48 egzemplarzach zostały sprzedane Malezji. Dlatego ten czołg PT-91 często jest oznaczany jako PT-91M od Malaja. Pamiętajmy też, że ta rywalizacja, ponieważ to nie było tak, że Malezyjczycy wskazali na PT-91 i powiedzieli: o, ten jest mój, tak jak to my lubimy robić. Nie, tam była rywalizacja, tam był przetarg, w którym PT-91M konkurował m.in. z T-84, z czołgiem t-90. I w wyniku tego oczywiście nasz PT-91 został wybrany. Pamiętajmy jednak, że ten PT-91 to jest dosyć mocno zmieniona wersja i wiele z tych elementów w Malaju, w Pendekarze różni się od tych zwykłych, normalnych PT-91 twardy. I właśnie dzisiaj o tym porozmawiamy. Takie krótkie wyjaśnienie, czym ten czołg różni się od naszych twardych. Od razu też zapraszam do wsparcia kanału, czy to poprzez Patronite'a, czy to poprzez postawienie symbolicznej kawy. Zapraszam też do oceny, skomentowania, zasubskrybowania, polecenia tego kanału, wrzucania tych mediów, wrzucania tych materiałów na media społecznościowe. Zapraszam też do społeczności, gdzie wrzucam materiały z moich pozostałych kanałów. No i zapraszam na live'a, piątek 21. Wracając do PT-91, oczywiście to czołg, który docierał do Malezji od 2007 do 2011 roku. Tu były pewne opóźnienia. Tutaj winnymi była przekładnia, silnik, ten 1000-konny silnik oraz elektronika, między innymi ta pochodząca od Sagema. I to spowodowało, że zamiast do końca 2008 te czołgi były dostarczane kilka lat dłużej. Już nie będę wspominał o tym, że koszt wyprodukowania tych czołgów najprawdopodobniej przekroczył to, co nam za nie zapłacono. Tutaj myślę, że Malezja wydawała się takim kierunkiem, który otworzy nam nowe rynki, nie mówiąc o tym, że zwiększy zainteresowanie również naszego wojska tymi kolejnymi modernizacjami PT-91. No ale wróćmy do dzisiejszego bohatera. Pamiętajmy, że PT-91 twardy, czyli ta podstawa, na której został zbudowany dzisiejszy bohater, jest głęboką modernizacją czołgu t-72m1, gdzie próbowano poprawić, wyeliminować większość tych wad konstrukcyjnych, takich jak słaba mobilność, niewystarczające opancerzenie, dodanie systemu kierowania ogniem, po prostu stworzenie o wiele lepszego czołgu. I w przypadku Pendekara dalej kontynuowano te zmiany. Zacznijmy od mobilności. I w przypadku Malaja silnik miał moc 1000, ma 1000 koni mechanicznych. Jest to jednostka z PZL Wola, czyli już nieistniejących zakładów, i jest to silnik oznaczony jako S1000R.
W zwykłym twardym była to jednostka S12U o mocy 850 koni. Tutaj ta jednostka zyskała dodatkową moc. Jest to taka modernizacja, modyfikacja, ale bardzo głęboka tego W46, którego znamy z T-72, tylko że w S1000R dokonano szeregu zmian, między innymi tych dotyczących chłodzenia tej jednostki. Czegoś, na czym przejeżdżały się inne konstrukcje w tym klimacie malezyjskim i taki T-84, T-90 miały tam gigantyczne problemy. A tutaj w Malaju udało się stworzyć takie połączenie, które mogło normalnie funkcjonować w tych bardzo trudnych warunkach i się nie przegrzewało. To bardzo ważna sprawa, mocno odróżniająca od tych, można powiedzieć, konstrukcji, które rywalizowały z PT-91. Do tego zastosowano zupełnie inną przekładnię, czyli ręk ESM 350M, co nie tylko poprawiło trwałość, ale też osiągi. Prędkość podniosła się do około 65 km na godzinę do przodu na utwardzonej drodze, prędkość do tyłu nawet do 20 km na godzinę, czyli tak trzykrotnie więcej niż w zwykłych T-72. Pamiętajmy, że to, że czołg potrafi szybko poruszać się do tyłu, to nie oznacza, że on ucieka. To oznacza, że on ma większe możliwości, jeśli chodzi o manewr, wycofanie się, zmianę pozycji. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa. O czym często wspominam, kiedy na przykład omawiam T-72, T-80, T-90 i całą masę tego wschodniego wyposażenia. Te zmiany, jeśli chodzi o silnik, transmisję, chociaż tutaj ten silnik S1000R oczywiście był oparty na tym S12 produkowanym w PZL Wola, ale te zmiany były też dalsze, ponieważ na przykład wprowadzono do kierowania tym czołgiem wolanty zamiast dotychczas używanych w PT-91 drążków. Ten wzrost mocy do 1000 koni, o 150 koni względem zwykłego PT-91 i jeszcze więcej względem T-72, który miał 700 kilkadziesiąt koni. I ten wzrost oczywiście miał na celu też zrekompensować wzrost masy. Zwykły T-72 to około 42 ton, PT-91 około 45 ton, może troszkę ponad, natomiast PT-91M to już ponad 47 ton. Co wynika z zastosowania dodatkowego opancerzenia, z tego, że troszkę przekonfigurowano pancerz i kadłuba, i wieży i nastąpił oczywiście wzrost masy. Połączony oczywiście z wzrostem odporności. Tutaj mamy Erawę 1, 2, czyli pancerz dodatkowy, pancerz Pancerz reaktywny, który miał za zadanie zwiększyć możliwości ochrony i pojazdu, i czołgu, i załogi. I to naprawdę świetnie się sprawdza, czego przykłady widzimy na przykładu naszego wschodniego sąsiada. Więc mobilność wzrosła, te możliwości naprawdę się poprawiły, opancerzenie też poszło znacznie do góry. No i kolejnymi zmianami względem PT-91 było zmienienie systemu kierowania ogniem. I postanowiono, że to będzie francuski system od Sagema, czyli Savan 15. System, który ma oczywiście termę, możliwość działania w dzień, w nocy, który współpracuje z armatą. Armata też się zmieniła, ponieważ jest to modernizacja armaty 2A46, czyli tej z t-72 i z PT-91, a tutaj mamy słowacką 125 MS od firmy Konstrukta Defense, która charakteryzuje się troszkę lepszymi osiągami, dobrą wytrzymałością, lepszą wytrzymałością i zmieniono na przykład stabilizację. Dzięki czemu to połączenie lepszej armaty, może nie zdecydowanie, ale troszkę lepszej, lepszej stabilizacji i nowoczesnego jak na wówczas, no nawet dzisiaj, systemu kierowania ogniem, ta celność możliwości tego czołgu, jeśli chodzi o zwalczanie wroga, jego wykrycie, identyfikację oraz porażenie, znacznie wzrosły. Więc tutaj też jest to czołg, który ma lepsze zdolności od PT-91 twardy, a PT-91 twardy miał lepsze możliwości niż t-72m1, co jest czymś chyba oczywistym. No jednak te zmiany, jakie wprowadzamy, mają po prostu ulepszyć tą konstrukcję. Więc PT-91 Pendekar, czy też PT-91M to konstrukcja bazująca na PT-91, który bazował na t-72m1, no i wprowadzono w nim zmiany, które poprawiły mobilność, opancerzenie, czyli to bezpieczeństwo. Ta jednostka, ta przekładnia, to wszystko umożliwiało lepsze parametry, umożliwiało poruszać się w lepszy sposób. Do tego on się nie grzeje, bardzo ważna sprawa. Zmieniono SKO, zwiększono możliwości, jeśli chodzi o siłę ognia. Tutaj może nie chodzi o samą siłę ognia, tylko o celność, o możliwości wykrycia, identyfikacji. No, widzimy pierwsi, jesteśmy celniejsi, możemy prowadzić ogień w czasie ruchu. To są gigantyczne zmiany. No i ta świadomość sytuacyjna też jest na bardzo dobrym poziomie. No tutaj może wyjaśnijmy sobie, że to jest czołg dobry. To jest naprawdę fajna konstrukcja, która jeśli chodzi o rywalizację tych wszystkich linii wywodzących się z T-72, naprawdę doskonale sobie radziła. Na początku tego wieku naprawdę PT-91M świetnie się sprawdzał.
I te zmiany, jakie w nim wprowadzono, naprawdę dużo zmieniły i to czołg, który mógł bez problemu konkurować z ówczesnymi na przykład wersjami eksportowymi czołgów T-90. Więc te zmiany, które wprowadzono w PT-91 względem T-72, były bardzo fajne i te kolejne zmiany, które wprowadzono w naszym twardym w PT-91, jeszcze bardziej zwiększyły jego możliwości. I to spowodowało, że Malezja zakupiła 48 takich czołgów, które są użytkowane do tej pory. Niektórzy wskazują, że zaczynają się pojawiać tam problemy z użytkowaniem tych czołgów, ale z tego, co udało mi się wywnioskować po tych informacjach, które da się przetłumaczyć z tego dla nas nieczytelnego języka, to nie są to problemy z samą konstrukcją, tylko z dostępem do części. I to nie, co ciekawe, do tych części, które my produkujemy, ale na przykład jeśli chodzi o przekładnię, jeśli chodzi o elektronikę, która buduje to całe SKO. Czyli to nie jest nasz problem, tylko jest to problem dostawców tych elementów, których rozwiązania zastosowano w PT-91M. No ale tutaj pamiętajmy, wyprodukowano ich tylko 48 sztuk. Są to czołgi, które cierpią na takie problemy, które często są spotykane w konstrukcjach, które zostały wyprodukowane w niewielkiej ilości. Dlaczego my nie kontynuowaliśmy modernizacji naszych PT-91 na przykład do takiego standardu? Dlaczego nie wymienialiśmy armaty, stabilizacji? Dlaczego to nasze SKO też nie było modyfikowane? Tutaj z SKO były pewne zmiany i to bardzo dobre na rozwiązaniach krajowych. Po prostu PT-91 okazał się konstrukcją, którą traktowano jako coś, co będzie konstrukcją przejściową, która w przyszłości zostanie zastąpiona. Obecnie to się dzieje, tylko że musimy pamiętać, że bardzo szkoda, że nie kontynuowano tych modernizacji. Wiemy, że PT-91, PT-91M nadal ma problemy wynikające po prostu z tej konstrukcji, na jakiej zostały oparte, tylko że to nie jest zły czołg. To jest czołg, który może nie jest najlepszy na świecie, nie jest w tej top, nie jest wśród tych najlepszych konstrukcji, ale do wielu zadań jak najbardziej by się nadawał. Kiedyś będzie materiał o tych wszystkich możliwych modernizacjach, które się nie udały, jeśli chodzi o PT-91. No, można powiedzieć, leopardyzacja naszych sił pancernych doprowadziła do tego, że to PT-91 dalej się nie rozwijało.
I czy to byłaby dalsza modyfikacja tej już istniejącej konstrukcji, czy też opracowanie zupełnie nowego czołgu, to już jest zupełnie inny temat. Więc PT-91M od Malaj, bardzo ciekawa konstrukcja, konstrukcja, która powstała w niewielkiej ilości egzemplarzy, która wywodzi się z naszego PT-91 twardy. No tutaj wprowadzono szereg zmian. Miejmy nadzieję, że będą one służyły jak najdłużej, że ta nasza myśl jednak <laughs> będzie kontynuowana. A nasze PT-91 myślę, że też jeszcze jakiś czas posłużą. Później mam nadzieję, że zostaną zakonserwowane. Część trafi do muzeów, część trafi do specjalnie wydzielonych jednostek, które będą ćwiczyły z naszym wojskiem w ten sposób, żebyśmy mieli przeciwko komu ćwiczyć. Tu o ćwiczeniach też kiedyś porozmawiamy, a reszta trafi do rezerwy. Dziękuję za uwagę, dziękuję za wszelkie formy wsparcia, dziękuję za ocenianie, komentowanie, subskrybowanie. Zachęcam do pokazywania tych materiałów znajomym, publikowania na swoich mediach społecznościowych. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.